Witajcie widzowie w kolejnym odcinku serii Gra w Gry. I dzisiaj będzie, jak już pewnie zauważyliście, odcinek specjalny sylwestrowy, gdzie będziemy wi- co jest? Gdzie będziemy witać nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. A zatem dzień dobry dwa tysiące dwudziesty trzeci. Okej, koniec odcinka. Nie, żartuję oczywiście. Eee, czyli tak, za chwilę puścimy fajerwerki, jak to w polskiej tradycji jest. No, ale to jak nadejdzie noc. Czyli już. Ależ ten czas szybko leci, prawda widzowie? No dobra, a zatem trzy, dwa, jeden. Juhu! No, tutaj bardzo ładnie. Teraz spróbujemy zrobić serię. O, teraz to dopiero ładnie. Mm. Elegancko. No, jeszcze raz. Ta jedna seria. No. A zatem y, dzisiaj chciałem po prostu tak y, zrobić taki krótki, symboliczny odcinek, gdzie ten nowy rok witamy. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec. Tu... A, tu pewnie T N T wyrzuciło. No. Chciałem zrobić na koniec odcinka sylwestrowego jeszcze jeden malutki mechanizm, który będzie robił taką fontannę ogniową. Ten mechanizm jest bardzo prosty, wystarczą tylko trzy miliony materiałów budowlanych.
A zatem krok pierwszy. Postawić to, to dozownik. Pod nim wstawić puste miejsce. Dalej wstawić kolejny, postawić kolejny dozownik. Hmm, jak to się robi? Nie da się. Matko. No i trzeba mieć taką budowlę. Potrzebne są teraz y, bloki pomocnicze. W tym przypadku będą to kwarcowe cegły. O, i potrzeba jeszcze ym, tego pistona chyba. No pistona, piston. Halo, o tu. Lepki piston jest potrzebny. I robimy tak. Prosty mechanizm. Musimy pilnować, żeby teraz ten dozownik był skierowany w górę. No, teraz obydwa dozowniki yy, wypełniamy lawą. Tu jeszcze jedno wiadro jest potrzebne. O. I bardzo ładnie. Teraz, aby tylko zakończyć to, potrzebny jest ostatni etap naszego prostego mechanizmu. W razie co, widzowie, ja teraz improwizuję, nie? Okej. A zatem nadszedł czas na zakończenie tego mechanizmu. Okej. Według mnie wszystko... O, jeszcze drobny szczegół. Według mnie wszystko już powinno działać. Przetestujmy zatem nasz kozacki mechanizm. Ton, ton, ton. Ton, ton, ton. A zatem nasz kozacki mechanizm o nazwie Kozacki Mechanizm jest gotowy. Taka fontanna aż kusi, żeby się w niej wykąpać. Szczęściarzem, który będzie się w niej kąpał, jest pająk.
Spełnienie marzeń to jest. Cóż za przecudowny ten. No, fontanna. O, a, a oto pan zombie, który będzie drugim szczęściarzem na świecie, który będzie się w tym kąpał. Dobra, te, te kąpanie, nie? O. W nagrodę zombie dał nam e, jedzenie. Aż dobre. Lepsze niż jakikolwiek tort sylwestrowy. Okej, dzięki za uwagę, widzowie. To już koniec tego jakże beznadziejnego odcinka. Eee, życzę wam, widzowie, na ten nowy rok, żeby wam nawet do głowy nie przyszło, żebyście mnie odsubskrybowali, żebyście wszyscy mnie zasubskrybowali. I przede wszystkim, żebyście znajdowali na moim kanale to, co chcecie. A ja wam dziękuję za uwagę. Jeśli uważacie, widzowie, że ten odcinek był beznadziejny, popieram, to spokojnie pierwszego stycznia nowego roku będzie normalne przywitanie nowego roku. A to było nienormalne przywitanie nowego roku. Ton, ton, ton. No cóż, trochę szybko to minęło.
Jak do tego doszło, nie wiesz.
Pa, pa!